Międzynarodowa konferencja MonGOS Woda i ścieki w gospodarce o obiegu zamkniętym została zrealizowana w ramach międzynarodowego projektu Monitorowanie gospodarki wodno-ściekowej w kontekście wdrażania gospodarki o obiegu zamkniętym. Organizatorem konferencji jest Pracownia Surowców Biogenicznych w Instytucie Gospodarki Surowcami Mineralnymi i Energią Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. Celem konferencji było przedstawienie podsumowania rezultatów projektu MonGOS w ramach zrównoważonego i cyrkularnego gospodarowania zarówno surowcami pierwotnymi, takimi jak woda, energia oraz na przykład fosfor, a także w ramach zrównoważonego gospodarowania odpadami generowanymi w sektorze gospodarki wodno-ściekowej, takimi jak ścieki, osady ściekowe oraz popioły ze spalania komunalnych osadów ściekowych. Podczas 2 dni konferencji mieliśmy okazję wysłuchać niemal 80 prac dotyczących wdrażania GOS w sektorze gospodarki wodno-ściekowej. Jedną z najważniejszych sesji naszej konferencji była sesja panelowa, podczas której praktycy reprezentujący przedsiębiorstwa Wodkan w Polsce mieli możliwość dyskusji oraz zaprezentowania zarówno barier, jak i sił napędowych wdrażania GOS w przedsiębiorstwach sektora gospodarki wodno-ściekowej. Sesja panelowa była poprzedzona wykładem przewodniczącego Rady Izby Gospodarczej Wodociągi Polskie, który przybliżył nam tematykę praktycznego wdrażania GOS w przedsiębiorstwach Wodkan.
Każdy ma swoje doświadczenia, każdy wykonuje swoje badania. Ich konfrontacja, ich połączenie daje nam, praktykom, bardzo wiele wskazań, kierunków działania, a z kolei nasze doświadczenie praktyków jest w stanie dać bardzo wiele naukowcom, gdyż będą wiedzieli, co należy zrobić i w jakim kierunku prowadzić badania.
Wodociągi Miasta Krakowa wdrażają GOS w trzech podstawowych obszarach, czyli kwestia odzysku wody, kwestia gospodarowania odpadami i surowcami i kwestia gospodarowania energią. W każdym z tych obszarów mamy szeroką paletę działań i wdrożeniowych, ale też projektów badawczo-rozwojowych uruchomionych. Główną siłą napędową wdrażania GOS w Polsce dzisiaj są przepisy europejskie i coraz większe zainteresowanie tą tematyką. Za tym idzie też kwestia rosnących kosztów surowców, które zwiększają potencjał tych projektów, które realizujemy. Główną barierą wdrażania GOS jest problem z finansowaniem sektora wodkan i z finansowaniem inwestycji w sektorze wodkan.
To jeden element, a drugi to chyba takie jeszcze niedopracowane, niedoskonałe otoczenie prawne i biznesowe wokół tych projektów GOS. To mogłoby stymulować ich rozwój. Mamy ogromne możliwości, dużo strumieni, dużo zasobów i możemy stawać się takimi przedsiębiorstwami demonstrującymi nowe rozwiązania, po prostu być liderem sektora we wdrażaniu takich rozwiązań.
Współorganizatorem konferencji były Wodociągi Miasta Krakowa, którym serdecznie dziękujemy za udostępnienie sali konferencyjnej w Zakładzie Uzdatniania Wody Kraków-Bielany. Dziękujemy uczestnikom naszej konferencji nie tylko za obecność na wydarzeniu, ale także za aktywny udział w procesie transformacji w kierunku GOS w sektorze gospodarki wodno-ściekowej. Razem możemy więcej!